Hej moi kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj filmik nagrywam naprawdę bardzo, bardzo spontanicznie. Od rana mam bardzo jakiś taki zabiegany dzień, jest prawie osiemnasta, słuchajcie, więc jeżeli światło jest nie takie, to wybaczcie, ale naprawdę starałam się e, zostawić w miarę ok aparat. Ale dlaczego wzięłam się za tak późno nagrywanie filmów, czego nigdy nie robię? A mianowicie przyszło dzisiaj do mnie moje pudełko z Shiny Box, Naturalnie Piękna, Inspired by. I ono się właśnie, tak jak przed chwilą powiedziałam, nazywa Naturalnie Piękna. I słuchajcie, najpierw Wam powiem mniej więcej, o co chodzi z tym pudełkiem. To pudełko stało się naprawdę bardzo, bardzo sławne, dlatego że to, to pudełko kosztuje ogólnie sto dziewiętnaście złotych, a wartość tego pudełka w tym miesiącu to jest sześćset złotych. Znajduje się w nim rozsławiona już w internecie maseczka, maseczka z czterysta siedemnaście, którą wcześniej już nam zapowiadali, która kosztuje czterysta siedemdziesiąt coś złotych. Zaraz zobaczymy, jak zajrzymy do środka, bo ja jeszcze nie zaglądałam. Najszybciej chciałam nagrać Wam otwarcie tego pudełka, ponieważ jeżeli któraś z Was chce tą maseczkę i chce ją kupić w naprawdę korzystnej cenie, no to puszczam Wam ten film, żebyście wiedziały, żebyście ewentualnie szybko sobie zamówiły. A teraz przechodzimy do otwarcia pudełka. Szczerze mówiąc, jestem podekscytowana, co jest, co jest w nim, jakie produkty się znajdują, no bo wiecie, no sześćset złotych, wartość sześćset złotych pudełka, no to jest coś, coś niesamowitego. Zaraz sobie otworzę, wiecie co? Yy, ono się ciężej otwiera, ponieważ nie jest takie, że nie ma takiej klapki jak w Shiny Box, a jest dosyć ciężkie i zdjęte. Tak wygląda w środku, naturalnie piękna. Szczerze mówiąc, to jest moja pierwsza edycja tego pudełka, więc nie mam pojęcia, jak to wszystko wygląda. O, tutaj mamy taką, taką broszurkę. Naturalnie piękne. Co mamy jeszcze w środku? Ulotkę z białego jelenia, z kosmetyków. Widziałam gdzieś te kosmetyki. One są chyba w Rossmannie dostępne. Tak mi się wydaje, że widziałam. Pudełko jest zamknięte, nieotworzone. Otwieram uroczyście. Jestem bardzo, bardzo podekscytowana tą maseczką też. Jest maseczka, widzę maseczkę, słuchajcie. Tak się prezentują produkty w, w pudełku. Jest naprawdę, naprawdę bardzo ciężkie. E, dobra, i biorę moją broszurkę. Będziemy lecieć po kolei. Czyli pierwsza jest maseczka z czterysta siedemnaście marki. Wyjątkowa maseczka nadająca twarzy promienny, rozświetlony wygląd, wzbogacona minerałami i z błotem z Morza Martwego, połączona z miodem, masłem kakaowym, olejkami eterycznymi z rumianku, pestek ogórecznika lekarskiego, wiesiołka i migdałów oraz witaminy E i B pięć.
Em, zmiękcza i wygładza skórę, zawartość naturalnego błota gwarantuje błyskawiczny efekt, czystą, bardziej miękką i promienną skórę. I cena tego, tej maseczki to czterysta siedemdziesiąt sześć złotych za pięćdziesiąt mililitrów i mamy w pudełku produkt pełnowymiarowy. Słuchajcie, jeszcze raz przypominam, jeżeli ktoś zaczął oglądać filmik od środka, cena tego pudełka to sto dziewiętnaście złotych, a ta maseczka jako pierwszy produkt to kosztuje czterysta siedemdziesiąt sześć złotych. Tak, czterysta siedemdziesiąt sześć złotych i to dodam chyba nawet w tytule, że jest taka maseczka. Tak się prezentuje maska. Zaraz zobaczymy, jak się prezentuje w środku, słuchajcie. Ten filmik będzie troszeczkę dłuższy, ale ja, ja to po prostu muszę zobaczyć, no bo maseczka, która kosztuje prawie pięćset złotych, słuchajcie, w pudełku. Nie mam pojęcia. Pamiętacie, jeżeli nie oglądałyście, e, pudełka kwietniowego Shiny Box, była, e, był żel do mycia twarzy z tej marki za sto dziewiętnaście złotych w pudełku. Ale oddałam Klaudii, mojej koleżance, ponieważ ja nie myję twarzy wodą. Wow! Zobaczcie, jak wygląda już na samym starcie. Rewelacja. Boże, jakie ciężkie opakowanie. <laughs> Słuchajcie, no ja tutaj teraz to będę się ekscytować, ale ja mam pierwszy raz maseczkę, która kosztuje prawie pięćset złotych. Wiecie, jakie to opakowanie jest ciężkie? Strasznie. No, Ania fokusowana powiedziałaby, czuć hajs. Naprawdę czuć. Ja jestem, jestem pod mega wrażeniem. A, wiem, co to jest. Słuchajcie, to jest magnes. I tę maseczkę nakłada się na twarz i zdejmuje magnesem. Ona jak gdyby się przyczepia. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale były jakiś czas, e, jakiś czas temu, e, właśnie testy na Instagramie, więc na pewno, na pewno zrobię. Ona jest zamknięta. Nie wiem, czy ją otworzę. Tak, otworzę ją. Zaraz Wam pokażę. Ale to się wszystko ciągnie, widzicie? Także na razie pachnie troszeczkę różańcowo. Różanie, tak. No nie wiem. Na razie nie będę jej otwierać, czyli to jest ta maseczka ściągana na magnes. Zrobimy jej test na, ym, po prostu test na żywo na moim kanale i wtedy Wam, e, wszystko pokażę. No ale maseczka, która kosztuje prawie pięćset złotych. Wow i szacunek dla pudełka Naturalnie Piękna. Naprawdę coś, e, coś super. Już widzę coś mojego naprawdę bardzo ulubionego. Już się ucieszyłam. Nie wiedziałam, że ten kosmetyk będzie. E, Newty Minerals, czterdzieści cztery złote dziewięćdziesiąt groszy, podkład kryjący. Mamy osiem gram, gramów. To nie jest, e, to nie jest produkt pełnowymiarowy, to jest Neutral Medium Light. Produkt mineralny, podkład mineralny. Wiecie, że ja lubię podkłady mineralne i tylko takie używam, więc zobaczymy. Marki nie znam, nigdy o niej nie słyszałam. No zobaczymy, ja jestem zadowolona, e, ponieważ lubię, lubię, bardzo, bardzo lubię podkłady mineralne, więc super.
O Herbal, płyn micelarny. Kurczę, słuchajcie, wiecie co, kupiłam sobie w promocji płyn micelarny w Superfarmie za osiem złotych ostatnio. Dzisiaj kupiłam sobie dwa płyny micelarne złączone, takie z Garniera w cenie promocyjnej i teraz mam O Herbal płyn micelarny za dwadzieścia złotych, produkt pełnowymiarowy. Zaraz zobaczymy, który to jest, słuchajcie. Tutaj mam już, widzę. O Herbal, płyn micelarny dla cery wrażliwej. Super. Płyny micelarne nigdy u mnie za wiele, ponieważ ja zmywam twarz tylko płynami micelarnymi, więc idą naprawdę bardzo, bardzo szybko, więc super. To jest trzeci produkt już, który mi się bardzo, bardzo podoba. E, Bioleo, sól do kąpieli, złoto Egiptu. I to jest, ona kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt za czterysta gramów, a tutaj mamy tylko taką próbkę tak naprawdę, yy, która nie wiem ile, ile ma gramów, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt gramów, więc ja na pewno jej nie zużyję, bo po pierwsze nie wykąpię się w wannie, po drugie mam prysznic, a po trzecie oddam Klaudii, więc się nie zmarnuje. Będzie się Klaudia kąpać w, w złocie Egiptu. Pilomax, szampon do włosów farbowanych Daily Color Care, dwieście, <laughs> dwadzieścia dwa złote, dwieście mililitrów. I to jest jakiś taki, słuchajcie, chyba, chyba taki apteczny, tak, tak mi się wydaje, bo ja na pewno nie zużyję tego szamponu, oddam, oddam go mamie, ale to oczywiście nic nie szkodzi, moja mama z chęcią, z chęcią przyjmie. Zaraz go otworzę, tylko tutaj wszystko jest pozamykane. I tak wygląda, w takiej tubce jest. O, coś takiego, tak wygląda ten szampon, więc szampon idzie do mojej mamy, sól idzie do Klaudii. Kolejną rzeczą jest She Food, kuracja wzmacniająca dla paznokci, skórek i skóry stóp. I to jest chyba to. I to jest, nie wiem, czy to jest krem, ale w każdym razie coś, coś do stóp. Aha, czyli to jest w sprayu. Tak, nie, poczekajcie. To nie jest w sprayu. To jest po prostu, ma atomizer, a jest kremem do stóp, więc nie wiem, czy, czy sobie przypadkiem nie zostawię. Wiecie co, bo ja mam problem z, z paznokciami u stóp. One mi się często łamią i są dużo, w dużo, dużo gorszej kondycji niż paznokcie u rąk, więc może ja sobie tym razem zostawię, tym bardziej, że ma kwas hialuronowy, czyli taki silnie nawilżający. No, myślę, że ten produkt akurat mi się powinien przydać, jeżeli jest też wpływa na paznokcie u stóp, bo naprawdę nie są w dobrej kondycji. Avebio. I tutaj bardzo, bardzo się cieszę, ponieważ swojego czasu ja uwielbiałam tonik oczarowy z Avebio. Ja ogólnie jestem pod wrażeniem ich produktów. I, i tutaj mamy, yy, tutaj mamy chyba tak naprawdę trzy rzeczy, które mogłyśmy dostać z Avebio. Stuprocentowy olejek makadamia, wodę lawendową i bioserum y, anti-age. Wcale bym się Słuchajcie, nie obraziła, jakbym dostała serum, ale dostałam coś z lawendą. Już tutaj widzę. I to jest tonik, tak. To jest taka woda lawendowa, czyli taki, e, taki tonik. Powiem Wam, że u mnie toników też nigdy za wiele. Ja mam dużo toników, ale bardzo szybko zużywam. Używam toniki dwa razy dziennie, więc przyda mi się na pewno, tym bardziej, że ja z Avebio uwielbiam produkty i Wam też bardzo, bardzo polecam, ponieważ są to produkty, które już ja kiedyś y, używałam. I on kosztuje trzydzieści złotych za sto mililitrów i to jest produkt pełnowymiarowy. Teraz mamy kolejny produkt i to jest z Radical Med szampon przeciw wypadaniu włosów. I tutaj mamy mały, małą taką próbkę, tutaj jest pięćdziesiąt mililitrów, a za trzysta mililitrów musimy zapłacić cztery, czternaście złotych dziesięć groszy. Także ja sobie na pewno wypróbuję, ponieważ moje włosy wypadają teraz coraz mniej, ponieważ używam olejku Sesa, ale na pewno sobie wypróbuję i może nawet dzisiaj, bo akurat dzisiaj wypada mi mycie włosów. No i tutaj mamy dwie takie małe próbki z białego jelenia, koncentrat, koncentrat tak, pod oczy i mamy koncentrat do twarzy. Także takie małe próbeczki z, z białego jelenia. I tutaj na tym się kończy już moje pudełko. Powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. Dobrze, że nagrałam ten film. Są to moje emocje, takie pierwsze, pierwsze po prostu wrażenia. Ja jestem no w niebo wzięta, szczerze mówiąc. Dostałam pierwszy raz to pudełko. Co prawda jest ono droższe niż takie pudełka, które znacie, Shiny Box, które kosztują pięćdziesiąt dziewięć złotych już razem z wysyłką, a to pudełko kosztuje sto dziewiętnaście, więc jest to dosyć duży wydatek, ale powiem Wam, że ja jestem naprawdę pod wrażeniem, pod wrażeniem dla, dla tego pudełka, tym bardziej, że taka maseczka, która kosztuje prawie pięćset złotych, to jest, no to jest w ogóle, nie da się tego, nie da się tego opisać. Fajne produkty, naturalne produkty. Wszystkie tak naprawdę są mi potrzebne, a te dwa produkty, które, po których po prostu, no nie wiem, no wiecie, jeśli chodzi o tą sól, której po prostu nie zużyję, bo nie mam jak fizycznie, no to oddam, a szampon akurat nie farbuje włosów, ale reszta produktów naprawdę, naprawdę super, super. Jestem, jestem jeszcze raz pod wrażeniem, będę to mówić chyba w tym filmiku wiele razy, ale naprawdę podziwiam dobór tych kosmetyków w tym pudełku i cały czas patrzę na tą maseczkę i zastanawiam się, jak taki drogi produkt mógł znaleźć się w takim pudełku. Nie wiem, ale, ale super. Choćby dla tej maseczki, żeby sobie wypróbować, żeby no, nie musieć płacić za nią tyle pieniędzy. No super, super. No ja jestem pod wrażeniem i bardzo Wam polecam zamówić to pudełko, jeżeli, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłyście, jeżeli nie wiedziałyście w ogóle o istnieniu tego pudełka, zostawię na dole koniecznie link do tego pudełka, żebyście mogły sobie em, zobaczyć. Przypuszczam, że to pudełko naprawdę będzie bardzo, bardzo szybko wykupione właśnie dla tej maseczki, ale mam nadzieję, że jeżeli któraś z Was będzie chciała kupić, to się załapie. Dajcie znać, czy znacie to pudełko, czy wcześniej o nim słyszałyście, czy słyszałyście o tej maseczce za pięćset złotych. A ja się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!